Zostałem poproszony o nagranie filmu, jak w OBS-ie mieć ekran naszego telefonu. A więc jak mieć ekran naszego telefonu lub tableta na komputerze i wkleić go na przykład do OBS-a. Przypominam, że OBS to program do robienia live'ów na przykład na YouTube'a. Zapraszam do oglądania. Film jest podzielony na dwie części. Jeśli chcesz obejrzeć część dla użytkowników Androida, to chwilę poczekaj. Użytkownicy iOS-a muszą przewinąć film do tego miejsca, które wyświetla się aktualnie na ekranie. Część dla użytkowników Androida. Na samym początku chciałem zaznaczyć, że sposób, który tutaj pokazuję, to po prostu podgląd naszego ekranu telefonu w programie. Można go potem w sprytny sposób przekazać do OBS-a. Na komputerze wchodzimy w ustawienia, system, wyświetlanie na tym komputerze i po pierwsze tą opcję zmieniamy na dostępne wszędzie. Tylko jak skończymy tego używać, najlepiej ją wyłączyć. A resztę ustawień ustawiamy tak, jak chcemy. Ja ustawiam sobie, aby zawsze trzeba było przepisać PIN z komputera do telefonu oraz żeby zawsze na komputerze wyświetlała się prośba o połączenie. Teraz zamykamy ustawienia i na naszym telefonie również wchodzimy w ustawienia i wpisujemy przesyłanie ekranu. Generalnie nazwa tej funkcji zależy od urządzenia, ale zazwyczaj jest to udostępnianie ekranu, screen mirroring albo coś podobnego. Jeśli takiej funkcji nie możesz znaleźć, a wiesz, że Twój telefon powinien ją obsługiwać, to wystarczy zainstalować aplikację Miracast Shortcut, link w opisie, która jest po prostu skrótem do odpowiednich ustawień. A więc uruchamiamy aplikację, klikamy Cast Screen Now i przekierowuje nas to do odpowiednich ustawień, gdzie klikamy w nazwę naszego komputera. I na komputerze zezwalamy na połączenie i przepisujemy kod PIN z komputera na telefon. I już jesteśmy połączeni. Okno możemy sobie zminimalizować, podjeżdżając sobie kursorem do góry. Teraz uruchamiamy OBS-a, dodajemy obiekt, przechwytywanie gry. Przechwytuj konkretne okno i wybieramy tą opcję. Teraz wystarczy usunąć czarne paski po bokach, przytrzymując klawisz Alt i gotowe. Co ciekawe, w tym sposobie możemy użyć myszki i klawiatury do obsługi naszego telefonu. Jeśli chcemy, aby nasza myszka z powrotem obsługiwała komputer, należy nacisnąć klawisz z ikoną Windowsa i poruszać myszką. Działa ona tak jak wcześniej. Część dla użytkowników iOS-a. Na samym początku chciałam zaznaczyć, że sposób, który tutaj pokazuję, To po prostu podgląd naszego telefonu w programie. Można go potem w sprytny sposób przekazać do OBS-a. Tutaj sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Na naszym komputerze instalujemy i uruchamiamy program Lonely Screen. Link w opisie. Jest on dostępny na Windowsa i macOSa. Jest to program, który sprawia, że nasz komputer zaczyna udawać Apple TV. Więc wystarczy wysunąć to szybkie menu, czy jak to tam się nazywa, kliknąć klonowanie ekranu i wybrać Lonely Screen. To wszystko oczywiście na naszym telefonie. A na komputerze już widzimy obraz z telefonu. Nawet się on nie zacina. Teraz wystarczy wejść do OBS-a, dodać nowy element przechwytywania gry, kliknąć Lonely Screen i teraz wystarczy tylko przyciąć nasz ekran telefonu, aby nie było tych czarnych pasków po bokach. Robimy to przytrzymując klawisz Alt na klawiaturze. W obu sposobach na naszym OBS-ie jest lekkie opóźnienie, ale ciężko jest zrobić coś takiego idealnie. Jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować mój kanał.